dziewięćdziesiąt sekund o Małopolsce. Małopolska to region pełen fascynujących legend i przekazów ludowych o dawnych czasach, duchach i niezwykłych istotach. Jedną z najbardziej tajemniczych opowieści jest ta o boginkach. Czy wiecie, kim są i gdzie żyją boginki?
Hmm, szczerze mówiąc, nie mam bladego pojęcia, kim są boginki. Pierwszy raz o tym słyszę. Ale serio, jestem bardzo ciekawa.
Według mnie boginki to małopolski odpowiednik rusałek wodnych.
A mi kojarzy się ze słowiańskimi demonami.
Kim są boginki? Nie wiem, ale myślę, że mogą to być wiedźmy, które przepowiadają przyszłość, podobnie jak w mitologii greckiej były to harpie.
Tak, niektórzy z Was byli bardzo blisko. Boginki to starosłowiańskie zjawy, które zamieszkują bagna, mokradła i młaki. Dawniej ludzie je podglądali, dziś tego nie robimy, ale one nadal tam są. Jak gospodyni nie dbała o dom, mogły nawet porwać dziecko, a najczęściej zwabiały na bagna młodych, ciekawskich mężczyzn.